Program Czyste Powietrze zmienia Warmię i Mazury. Świadczą o tym twarde dane. Za każdą inwestycją zrealizowaną przy wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie stoi realna zmiana, na przykład nieefektywnego i szkodliwego źródła ciepła.
Jeżeli chodzi o lata 2024-2025, to podczas tych dwóch lat udało nam się rozdysponować środki w czystym powietrzu w kwocie wyższej niż przez 6 ostatnich lat wcześniejszych, więc widać, że sumarycznie tych wniosków wzrasta. Szacujemy, że w przyszłym roku ta liczba wzrośnie do około 10 tysięcy wniosków miesięcznie.
Wymiana źródła ogrzewania, ocieplenie budynku, wymiana drzwi, okien – to wszystko kosztuje. Dzięki programowi koszt każdej z takich inwestycji można znacząco zmniejszyć. Potwierdza to zestawienie środków przekazanych beneficjentom.
1 300 000 000 złotych w podpisanych umowach. Jeżeli chodzi o rozliczenia tych projektów, to jest to kwota prawie 700 milionów złotych. Myślę, że w tym roku dobijemy do kwoty 100 milionów złotych. W tej chwili mamy prawie 90 milionów w złożonych wnioskach.
W 2025 roku w programie Czyste Powietrze przewidziano trzy poziomy dofinansowania uzależnione od dochodu na osobę w danym gospodarstwie domowym. Najwyższy poziom dofinansowania 100% kosztów kwalifikowanych 1300 zł miesięcznie na osobę lub 1800 zł miesięcznie na osobę w gospodarstwie wieloosobowym. Podwyższony poziom dofinansowania 70% kosztów kwalifikowanych 1300 zł miesięcznie na osobę lub 2250 zł miesięcznie na osobę w gospodarstwie wieloosobowym. Podstawowy poziom dofinansowania 40% kosztów kwalifikowanych 135 tysięcy złotych rocznie. Autorzy programu przewidzieli dwie formy dofinansowania: bezzwrotną po zakończeniu określonego etapu prac oraz dotacji z prefinansowaniem. Tu beneficjent może liczyć na zaliczkę w wysokości 35% kosztów kwalifikowanych przed rozpoczęciem realizacji inwestycji. Na zweryfikowanie wniosku złożonego w siedzibie lokalnego operatora programu Czyste Powietrze w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie lub online specjaliści mają 60 dni kalendarzowych.
Dość smogu, dość wysokich rachunków. Czas na czyste powietrze z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie. Od początku trwania projektu przyjęliśmy prawie 39 tysięcy wniosków o dofinansowanie inwestycji, których wartość to niemal 1 297 000 000 złotych. To tysiące zadań, dzięki którym powietrze na Warmii i Mazurach jest czystsze. Obniż rachunki nawet o kilkadziesiąt procent rocznie. Zadbaj o zdrowie swoje i najbliższych. Skorzystaj ze wsparcia w swojej gminie. Pamiętaj, możesz zyskać nawet 135 tysięcy złotych. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie. Pomagamy oddychać Warmii i Mazurom. Odwiedź nas i złóż wniosek już dziś. Audycja sfinansowana z funduszy europejskich w ramach projektu Program Priorytetowy Czyste Powietrze, realizowany w województwie warmińsko-mazurskim oraz współfinansowana z unijnego systemu handlu uprawnieniami do emisji Funduszu Modernizacyjnego.